Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SyNteR, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A, no i tak naprawdę na samym początku e, tego nowego filmu e, muszę powiedzieć, że pomimo tego, że na ekranie widzicie e, nowy tytuł, tytuł Days Gone, nie oznacza to jednak, że e, seria Red Dead Redemption dwa dobiegła końca. Nie, nie. E, seria Red Dead zostanie kontynuowana, więc e, tak jak mówię, o to się po prostu nie martwcie. E, natomiast e, dlaczego, e, dlaczego w ogóle postanowiłem nagrać e, po prostu z innej gry? Otóż, moi drodzy, ostatnio e, ogólnie sprawdzałem swój kanał, zobaczyłem, że e, ogólnie mam dwanaście albo trzynaście, dwanaście albo trzynaście odcinków z Red Deada. No i po prostu pomyślałem sobie, że może fajnie wprowadzić tam coś nowego, jakieś takie, można powiedzieć, przełamanie pod względem tytułu. E, I tak sobie pomyślałem, że może właśnie Days Gone to będzie właśnie fajny tytuł, który wprowadzi na mój kanał też e, taki trochę e, inny rodzaj tak naprawdę e, gierki, bo no jednak tutaj jest survival, tutaj jest przetrwanie, e, więc e, ogólnie moim planem jest to, że mm, dogram parę odcinków z gry Days Gone, nie wiem, może dziesięć, jedenaście, dwanaście, a potem jak już sytuacja pomiędzy Red Deadem a Days Gone'em się ustabilizuje, no to będę wrzucał filmy na, na zmiany. Raz odcinek z Days Gone'a, raz odcinek z Red Deada, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. E, dobra, ale tak naprawdę bez zbędnego gadania e, widzimy się w rozgrywce. Hej, ustawiłem e, poziom trudności normalny, e, z tego <laughs> powodu, że jak widziałem na zwiastunach, e, no to można powiedzieć, są tam e, ogromne hordy tych zombiaków. E, no i po prostu wydaje mi się, że jak na samym początku poziom trudny, e, zwłaszcza że nie mam takiego obeznania w tą, e, w tą gierkę, mm, <laughs> no to to mogła być trochę przesada. E, no ogólnie muszę jeszcze powiedzieć tylko tyle, że można powiedzieć, ten odcinek nagrywam w połowie drugi raz z tego powodu, że nagrywałem wcześniej, ale mm, no po prostu coś się zepsuło i muszę nagrywać od nowa ten odcinek, więc no trudno. Na szczęście nie przeszedłem e, chyba nawet połowy misji albo questa, o ile <laughs> tak to można w ogóle nazwać, nie wiem. E, ale naprawdę powiem szczerze, fabułki jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy.
No i co, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tutaj gra nam się ładuje. <clears throat> Myślę, że no, dziwnie, że to tak. O, dobra, nieważne.
Jest cała rozwalona. Nóż pewnie zahaczył o nerkę czy coś. Dało się zakażenie.
Jak się trzymasz, siostrzyczko?
To durne. To był taki mały... Taki mały dzieciak, taki... Taki pieprzony szczyl.
Z wielkim kurwa nożem.
Hej, pomóż. Dawaj. Okej.
No już, dobra, dobra, no już, daj. Kolejna banda. Lepiej zniknąć, zanim się przewala.
Wylećmy na dach i ściągniemy jeden z tych śmigłowców.
No chodź.
Hmm.
Potrzebuję pomocy, ona jest ranna.
Co się z nią stało?
Nie jest tym, co tam się odpierdala, sam nie wiem. Dźgnęli ją.
Nie mogę już nikogo zabrać.
Okej, dobra. O'Brien? Jeśli nie dostarczymy jej do szpitala, to ona nie przeżyje.
Nie ma już więcej szpitali.
O nie, Chrzan, jak to nie ma szpitali? Macie lekarzy, macie system, macie wszystko!
Jestem po licencjacie, okej? Ja, ja tu jestem na ochotnika, nawet nie powinno mnie tu być.
Brian!
Okej. Szlak. E, zabiorę najwyżej dwójkę, okej? Dwójkę.
Nie kumam, jak to zmieścić tylko dwójkę?
Za duże obciążenie, okej?
Jak?
Mogę zabrać dwie osoby, dwie!
Okej. Dobra, pomóż mi, no już! Spokojnie, kochanie. Jest dobrze. Nic ci nie będzie.
Zajmę się nią.
Hej, za chwilę wracam, dobra?
Hmm.
Hej, Boozer, dawaj, śmigłowiec już leci.
Moment, moment.
Nasz śmigłowiec już leci.
Słyszałem, co mówią. Mają miejsce na góra dwie osoby. Leć. Leć z nią. Nic mi nie będzie. Przechodziłem już przez gorsze chujnie. Co nie?
Wiem, stary. Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Nie.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
Wsiadasz?
Nie.
Dick! Cholera. Coś ty zrobił.
No i tak, tytuł Days Gone. No powiem szczerze, że jestem naprawdę bardzo ciekawy, e, ogólnie tej gierki, bo naprawdę zwiastuny, szczerze mówiąc, naprawdę, no mocne te zwiastuny były, mocne, naprawdę bardzo mnie zaciekawiły. No i naprawdę cieszę się, że mogę to nagrywać, cieszę się, że mogę, e, też po prostu wprowadzić taką akurat serię gier, e, typ gry, który po prostu uwielbiam właśnie na swój kanał, nie? Naprawdę bardzo agur-, akurat lubię takie wątki survivalowe, mm, i tak dalej. Dwa lata później. Ale naprawdę oprawa graficzna świetna. Naprawdę fajnie to wygląda. Te szczegóły postaci.
Zgubiliśmy go.
Musi być blisko.
Czekaj chwilę, wyłącz silnik.
Cholera, ona żyje. Alvarez. Alvarez, hej. Alvarez. Co się tu stało? Znaczy, kto to zrobił? Czy to... To wieczyści?
Leon to zrobi.
Niech cię szlag, Leo.
Hm. No i są motory słynne. Jedziemy. No. Ale szczerze mówiąc ciężko się jeździ. Tak. Niby fajny system sterowania, ale no taki inny niż kurde <laughs> w G T A na przykład. <laughs> Więc no powiem szczerze,
Ma amunicję!
a spokojnie przyzwyczaję się. Wiecie co? Jeszcze jeżeli jest taka możliwość, to postaram się włączyć jakieś napisy. No to jest obraz dźwięku. A tutaj są. Proszę bardzo. O naprawdę.
Teraz był akurat przykład dialogu, którego tak, e, no niedobrze było słychać w sumie. A przynajmniej ja tak dobrze nie słyszałem przez ten motor. O, wyskocznia. Hepa! Zdecydowanie nie są to tereny dla e, samochodów.
Podoba ci się? Co? Skurwielu!
Trafiłeś go.
No, zaraz, zaraz, czekaj, czekaj!
No, chyba widziałem.
Osłaniaj mnie.
No, coś się chyba leje. Nie wiem, czy w bagnet nam nie strzelił.
Poszedł tędy. Chodź.
Dobra. Tropienie. Naciśnij R trzy, żeby użyć survivalowego widzenia. Ha, no to w sumie podobnie jak w tym, w Red Deadzie.
Gdzie on kurwa lezie? Tam nie ma nic poza bandą świrusów.
W sumie może nie miałem racji.
Faktycznie widać jakieś ślady.
Może nie dogadał się z Copelandem.
Nie, Leon od dawna sprzedawał mu szajs i w końcu dostał za to po dupie.
Ej, ej, czekaj.
Tropienie wskazówki. Podczas używania survivalowego widzenia twój kontroler bezprzewodowy DualShock cztery zacznie wibrować.
Czekaj chwilę, poczekaj.
No faktycznie, czuję. I tutaj coś jest, jakaś mała lupa.
Kurwa. Dobra, popatrzę. Czekaj, czekaj, tutaj. Tędy. Świeże ślady.
No to idziemy. Nie ma co.
A tak w ogóle to gdzie ty się nauczyłeś tropić?
Jak byłem mały, polowaliśmy na wapiti z moim starszym. Zrobiliśmy za nimi pełno kilometrów.
Nie, naprawdę graficznie fajnie to wygląda. Zajebiście po prostu. Ło!
Kryj się!
To nieźle. Strzelanina.
Kurwa. No chodź.
Wszystko gra, bracie?
Tak, tak, tak. To tylko draśnięcie. Tupek nie umie celować.
Kurwa mać.
Nic mi nie jest, Boozer. Czyli chyba idzie tam, w stronę wodospadu.
Traci bardzo dużo krwi. Daleko nie zajdzie, chodź.
Wow, wow, wow. No i są hordy, o których mówiłem. No, nieźle, nieźle.
Sprawdź go. Krwawisz. Strasznie chujowa śmierć. Powolna i bolesna, ale ty chyba już to wiesz. No nie, Leo?
Wciąż żyła, kiedy ją znaleźliśmy, ty skurwielu.
Nie chciałem marnować kul, nie na nią.
Zaczekaj chwileczkę, zaczekaj no. Powiedz, gdzie jest skrytka, Leon. Jeśli powiesz, nie jestem tobą, mogę obiecać, że szybko to załatwimy. Wygląda na to, że nie będziesz długo cierpieć. Leon, widzisz, masz malutki problem, stary. One czują twoją krew. Tam, z samiuszkiego dołu. Jak myślisz, jakie to uczucie? A? Zostać rozszarpany, pożartym żywcem.
Niedługo się przekona.
Jeb się.
Żegnaj, Leon.
Nie, chwila. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Jest niedaleko. Weź sobie.
Gdzie?
Na cmentarzu jest. Na starym cmentarzu.
Hm.
Dzięki.
Nie, mówiłeś? Zrób to. Nie zostawiaj mnie tu, człowieku.
No ale tamtą dziewczynę zostawiłeś.
Zrób to! Ty pieprzony kłamco! Zrób to.
Tak będzie potrzebować jakiegoś dowodu.
No to ciśniemy dalej.
Dobrze zrobiłeś, brachu. Nikogo nie powinniśmy zostawiać. Nawet takich kutasiarzy jak Leon.
Wróć do motocykli.
Hej, czekaj. Chcę przeszukać obóz. Może znajdę jakiś opatrunek czy coś.
O, tutaj coś jest.
Okej.
Butelka jakaś wody, czy co to jest? Środek sterylizujący, aha. No. Przytrzymaj L jeden, aby otworzyć koło przetrwania. Okej. Stwórz bandaż.
Teraz muszę tylko poskładać to do kupy i tak jest.
Aha, i R dwa użyj. Dobra.
Dobra, ta, powinno być dobrze. No, coś mi się jeszcze przyda.
No widać, że pasek się załadował. Zdrowia.
Myślałem, że pojedziemy na polowanie. Zawieziemy trochę trofeów, Tucker.
Chyba że będzie lało.
Daj spokój, stary. Przyda się kilka kredytów. Trzeba skołować zapasy.
Dobra, dobra. Ale nie chcę jechać na całą noc.
Dobra, jeszcze pięćdziesiąt metrów. Dawaj, dawaj, biegniemy, biegniemy.
Jezu, muszę wrócić do formy.
<laughs> Lądowania po wyskokach, po wysokich wyskokach zawsze spowodują uszkodzenia motocykla. Okej.
Ciekawe, czy znajdziemy coś przy maszynie Leona.
Warto czytać te wskazówki.
Nie, jasny szlak.
Co?
A to skurwiel.
Albo przewód paliwowy, albo się zeszczałeś.
To pompa paliwowa. Leon, no tak, rozwali mi pompę paliwową. Możemy wyciągnąć coś z jego motocykla?
Nie ma szans. Słuchaj, wróćmy po prostu na górę O'Leary. Ruszymy z samego rana, znajdziemy części i wrócimy po sprzęt.
Nie, chyba mam lepszy pomysł. Może uda nam się to załatwić od ręki.
Co?
Wiesz, szalony Willy jest niedaleko. Po prostu tam podjedźmy.
Co chcesz zrobić?
W sumie i tak mieliśmy trochę zapolować. Miejscówka szalonego Williego się nada.
Tak, okej.
No dobra, no to jedziemy. Nie ma co.
Hej! Co ci dał Leon?
Mnie nie pytaj, może to jakaś mapa. Jak odzyskam maszynę, wrócimy na cmentarz, rozejrzymy się.
Jasne. Spoko. Jutro zdobędziemy leki, zabierzemy je do Tucker i zgarniemy nagrodę za Leona. Potem ruszamy na północ.
I myślisz, że na północy jest jakoś inaczej?
Nieważne. Myślę, że dobrze nam zrobi, jak się stąd wyniesiemy.
No, jakieś tam mniejsze grupki tych zombiaków są. No ale w sumie wolę już takie grupki niż te hordy.
Czekaj, coś blokuje drogę.
Uważaj! Kilka dni temu widziałem coś podobnego. Grupa wieczystych zablokowała drogę starą ciężarówką.
Chodź, pomóż mi z tym.
Przepychanie pojazdów. No dobra.
Gotowy?
No.
Pchaj!
W środku jakiś trup. O, kurno, ale się wystraszyłem. A, kwadrat. Wow. Przeprowadzić atak, okej. Hehe. Okej.
Dobra.
Dawaj.
Załatwiłeś ich? Dobra.
Już prawie jesteśmy.
Znaczy w sumie go, bo tak to to ja odwaliłem największą część roboty. <laughs> Dobra. To wsiadamy na motocykl Boozera. Aha, dobra, kwadrat. No to dobra, no to jedziemy. Tylko gdzie oni się skryli? Jak tutaj są skały, to nie wiem. Ciekawe. Jestem ciekaw, czy to są takie losowe zdarzenia.
A? Zbliżamy się do starego punktu kontrolnego Niro.
Coś w stylu, mm, można powiedzieć, Red Deada, że nagle jedziesz sobie i coś się dzieje i nie jest to do końca zaplanowane, tylko po prostu coś tak z dupy się dzieje, nie?
Już prawie jesteśmy.
Tego jestem ciekaw, czy to wszystko jest tutaj ustalone, czy nie.
Kurwa, to jak to robimy?
Weź może strzelbę, pójdę przodem.
No dobra, no akurat tą wskazówkę to już dostałem.
Ten punkt kontrolny był całkiem nieźle przygotowany.
Stuknij, żeby włączyć...
No i co im to pomogło?
O, spoko.
Już bym wolał, żeby mnie pogrzebali z pionierami.
No i zajebiście.
No.
Cholera. Tylko popatrz na nich. To za zasrane półgłówki, każdy jeden. Co oni sobie myśleli? Panie federalny, możemy tu sobie posiedzieć, aż przyjdzie horda i nas wszystkich pozabija?
Parszywa śmierć. Utknąć w takiej dziurze. Czujesz to?
O Jezu. Tam. Szybko, idziemy.
Czekaj, stój. Kojarzysz, ile mołotowów ci zostało?
Zahaczymy, jak będziemy wracać, zostań.
Jasne. Chuja nie zostaw.
Kurwa, myślisz, że kogoś tu znajdziesz, Dick? No i wykrakałeś.
Mam cię.
Co, tylko jeden? O.
Dick, kurwa, Dick! Hej, Dick, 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 brachu, brachu! Chyba już nie żyje. Zniszczysz mi strzelbę.
Ta. Okej.
Dobra. Znowu chcesz tam jechać.
Stary, o czym ty gadasz?
O cholernym obozie dla uchodźców. Zawsze tak się zachowujesz, kiedy cię tam ciągną.
Że niby jak?
Okej. Dobra, mapa plus cele. Aha, czyli tak. Menu umiejętności, przesuń w dół. Menu ekwipunku. Opcjonalna nawigacja. Powiem szczerze, w sumie spoko to wygląda, no. Fajnie. Wątki fabuły, umiejętności, ekwipunek. A, a gdzie jest ta mapa? Bo ją zgubiłem. A dobra, no nieważne, potem najwyżej to ogarniemy.
Nie twoja wina.
Przestań.
Gdybyś wsiadł do tego helikoptera z Sarą, różnica byłaby taka, że ty też byś nie miał.
Powiedziałem, przestań.
Dobra, Boozer za nami leci.
Niech to szlag.
Co? O, no nieźle. Jeszcze alarm się włączył. Oho!
Mam cię.
One chyba się boją światła. No tak się zasłaniały przed tym światłem.
Kolejny T H.
No to może być ciekawe. Dobra, włączmy ten alarm. No zaraz przyjdą kolejni pewnie.
Przestań już!
Mogę sobie wyciągnąć pompę.
Nie ma szans, nie przeciśniesz maszyny.
Ej, a tunelem serwisowym? Może po prostu spróbuj z drugiej strony.
Dobra, tylko musisz skierować światło w tę stronę.
Może tutaj. O! Szmatka. I ten środek. Nie no, krew akurat zawsze a, świadczy o czymś, o czymś złym. Kur... Wiedziałem, wiedziałem, że coś się stanie. Dawaj, dawaj, dawaj go. Nie no, widać, że dobre jest. <laughs> O, jakieś chyba leki.
Okej.
A nie, bandaż szmata. Tutaj środek sterylizujący. Dobra, no to chyba tutaj wszystko. Tutaj już więcej nic nie zajdziemy.
Hmm, patrzcie, daliśmy radę sam. Sami. <clears throat> O, no i alarm. No i zajebiście.
Nie przewidziałem tego, kurwa mać!
Ale spoko, spoko. Zajebiście strzelam. Więc no problem. Szybko, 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 wyłączaj to, wyłączaj to. Bo już na mapce widzę, że chyba biegną do mnie.
Zamknij się!
Dobra. Dobra, są tutaj. Zaraz zobaczę, czy faktycznie boją się światła, czy nie.
O cholera, więcej świrusów!
Boją się światła, boją. Nie podchodzą.
Mało amunicji.
No, to chyba je- mamy, mamy taki, można powiedzieć, e, taką pomoc trochę. Nie, tam już nie idę, nie?
Kolejne gniazdo.
A, a, tak, czuję. A.
Ile mołotowów ci zostało?
O, właśnie użyłeś ostatniego.
A masz coś przydatnego w sakwie?
Tak, tak.
No to pokaż, co tam masz. Butelka po piwie i nafta. Okej.
To zajmie tylko chwilkę.
Dobra. Tworzenie.
Chyba zadziała.
Teraz mogę użyć, tak? No dobra. To rzucimy prosto tu.
Gotowy?
Hopa.
Nadchodzą.
Ja się już tutaj przygotuję. Boją się. Boją się faktycznie światła.
Ej, chodź, dawaj.
Dobra, tylko daj mi chwilę.
Nie, nie daj mi chwilę. Od razu idę na ten motor, bo już nie chcę. Tutaj za ciemno jest. Ponuro tutaj. <laughs>
Myślałem o tym, co powiedziałeś, żeby ruszyć na północ.
Wydaje mi się, że dobrze ci zrobi zmiana otoczenia, rozjaśni ci w głowie.
Może rano. Odbierzmy nagrodę, a potem ruszymy w trasę.
Jestem ciekaw, czy właśnie będę, można powiedzieć, w pojedynkę w tym świecie, a czy jednak e, zostanie udzielona mi jakaś pomoc, że będę mógł sobie, nie wiem,
Jasna sprawa, bracie. To mi się podoba.
Miałeś świrusowo.
albo z, z tym buzerem cały czas będę jeździł. Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądać.
Kurwa. W chuj ich jest.
Mm. No trochę ich jest. Nie ma co ukrywać. Paskudy. Co tam się... Co jest? Gryzą się nawzajem? Czy o co to chodzi? Przecież to nie był żaden człowiek, tylko jeden z nich.
Cholera, trzeba więcej amunicji. O czym myślisz? Już wiem, że to będzie zły pomysł.
Po prostu przejedź środkiem.
Po prostu.
Odciągnij ilu tylko się da, a ja w tym czasie... Ja pójdę od tyłu tamtym zboczem i znajdę warsztat.
Kurwa.
E, daj mi parę minut, żebym znalazł odpowiednie części, potem zawracaj i spieprzamy. A ja sobie pozabijam skurwieli.
Przysięgam, ty chyba chcesz umrzeć.
Jak mówiłem, nie dzisiaj.
Chodźcie, śmierdzące sukinsyny!
Dobra, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Chodźcie, no już! Tu jestem, porywam cię!
No jestem ciekaw, jestem ciekaw.
Stary Bill jest tutaj!
Ale w każdym razie, e, jak zrobiłem sobie ostatnie cięcie, zobaczyłem, że już film trochę e, długo trwa. Dlatego, moi drodzy widzowie, teraz to, co zrobię, to szybki zapis. E, no i co? No i tak naprawdę widzimy się w kolejnym odcinku z gry e, Days Gone. E, ja naprawdę nie mogę się już doczekać kolejnego odcinka, bo jestem ciekaw, co będzie tak naprawdę dalej, co się, co się wydarzy teraz, nie? Trochę ich jest. No i podejrzewam, że w kolejnym odcinku będzie troszeczkę więcej takiego skradania niż takiej rozwałki, którą ja po prostu kocham w grach. No, to nie będzie już taki Red Dead. Ale dobra, ja się z wami żegnam. Na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.